27. sesja Rady Miasta w Zabrzu tradycyjnie rozpoczęła się od sprawozdania prezydenta miasta. Jednym z kluczowych punktów sprawozdania prezydenta Kamila Żbikowskiego było przedstawienie trzeciego zastępcy, Jarosława Suszki, co oficjalnie kończy proces kompletowania władz wykonawczych Zabrza. Prezydent odniósł się również do krążących w internecie informacji o rzekomych zwolnieniach w magistracie, nazywając je totalną nieprawdą. Gorącym tematem tradycyjnie okazała się prywatyzacja Górnika Zabrze. Choć radni dopytywali o brak tego punktu w pisemnym sprawozdaniu, prezydent zapewnił, że proces jest na dobrej drodze. Obecnie trwają intensywne prace nad szczegółami formalnymi umów inwestycyjnych, a projekt uchwały w tej sprawie ma trafić pod obrady prawdopodobnie w drugiej połowie lutego lub na początku marca. Całość negocjacji pozostaje jednak objęta klauzulami poufności. Mieszkańcy Zabrza muszą przygotować się na istotne zmiany techniczne. Od 1 stycznia miasto zmieniło bank obsługujący budżet na PKO SA. Skarbnik miasta Joanna Ilnicka apeluje o aktualizację numerów kont przy opłacaniu czynszów, podatków czy opłat za wywóz śmieci, gdyż wpłaty na stare rachunki ING nie będą księgowane po okresie przejściowym, który kończy się w styczniu. Kolejną nowością jest karta PSZOK, która zacznie obowiązywać od 1 lutego. Ma ona usprawnić ewidencję odpadów oddawanych przez mieszkańców. Co ważne, luty będzie miesiącem przejściowym, w którym papierowe formularze wciąż będą akceptowane, ale od marca karta stanie się niezbędna. Dokument wydawany jest bezpłatnie w Wydziale Gospodarowania Odpadami. Na sesji zapadły też ważne decyzje dotyczące miejskiej infrastruktury. Likwidowana jest spółka Zari, która zdaniem władz wyczerpała swój cel. Jej zadania przejmują inne jednostki: sieć szerokopasmową, wodociągi, a korty tenisowe, Zabrzański Kompleks Rekreacji. Radni przegłosowali również techniczne uchwały o likwidacji nieczynnych oddziałów przedszkolnych w kilku szkołach podstawowych oraz nadali nową nazwę drodze wewnętrznej ulica Widokowa. Obrady sesji trwały prawie 5 godzin. Data kolejnej sesji to 9 lutego.